Witajcie kochani, to znowu my, czyli ja i...
Ty!
Czyli my.
Słuchajcie, dzisiaj przywiało nam bryzą z Bałtyku, więc skupimy się dzisiaj na naszych lokalnych browarach i to ocenimy dla Was, a głos wdroży Was w temat.
Bałtycki Dziad, nasza nadmorska chluba, dawno temu wyłonił się z Morza Bałtyckiego. Broda i cięty jęzor to jego znak rozpoznawczy. Nie można przejść obok niego obojętnie. Nareszcie udało nam się go dopaść. Nie lada z niego dziad, ale wie, że warto dbać o to, co nasze. Dlatego rzuca grosza na Fundację Mare, która chroni Morze Bałtyckie.
Słuchajcie, po takim wstępie aż się łezka zakręciła. Ząb mnie boli, bo tak powiem wam, jestem...
On jakby czytał mi to snu, to ja bym ni chuja nie dostał, nie?
Ja też nie. Ale powiem Ci, łezka się zakręciła tak jak w niedzielę, jak mnie zaczął ząb boleć.
Ja, no.
Teraz jestem aktualnie podczas leczenia kanałowo.
Dobra, i
Też zbieram pieniądze na to i właśnie tu możecie mnie wesprzeć, bo kosztuje dużo pieniędzy, na SFZ nie można. Wracajmy do piwka, Bartosz, na szybko. Lecimy. Na co możemy zwrócić uwagę, to ja Wam tylko powiem, że jeszcze nie wiemy, jak smakuje, bo nie mieliśmy przyjemności, ale szata, oprawa graficzna dla mnie jest bomba. Ci wszyscy, szczególnie co słuchają disco polo, jakiś tam folklor i tak dalej, no petardunia po prostu. Tutaj szata graficzna jest na pewno na plus. Słuchajcie, logowane kapsle, co się rzadko zdarza.
Jakie?
Logowane, czyli mają logo tego browaru.
Nie ma.
No świetne po prostu. A mało tego, w środku jeszcze mają, kurczę, ile zaskoczeń. Słuchajcie, zobaczcie.
Nie widać, musisz...
Swastyka jeszcze chyba jest jakaś, kurde. O! No, czy nie przepiękne, nie warto dać trochę grosza na ochronę środowiska?
To gra w węża jest.
No, może ze Snake'a to próbuję. No to co? Siup. Pierwsze piwo, które mamy na tapecie, Bartek zaraz o nim coś więcej powie.
Ale mówiliśmy w ogóle, co to jest za browar, czy nic?
Czarek wszystko powiedział na wstępie. Znaczy głos, przepraszam, głos!
A, no ale nie słuchałem. Jaki Czarek? To nie jest Czarek, to jest głos.
Głos! To jest głos.
To jest głos, nie Czarek.
<laughs> Żebyście nie myśleli sobie, że nie stać nas na głos.
Kurwa. Czarek masz.
Nie, ty miałeś przeczytać, co jest.
<laughs> A, przeczytać miałem, no przecież. A ty mów?
Z czego się składa?
No.
Cztery rzeczy są, kurwa, tylko do powtórzenia.
Nie, bo ja patrzę, gdzie to. No tutaj. Woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel i drożdże. To jest dla fićwirów bez cukru.
Czyli na 5 składników. Pianka żadna. Słuchajcie, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś, albo będziecie oglądali, bo nie wiem, w jakiej kolejności Bartek wrzuca. Niektóre piwa mają dużą piankę, niektóre niską. Jest to piwo. Jeszcze mało, nie powiedziałeś. Weiser, czyli Weizen po niemiecku, czyli pszeniczne piwo. Już mi się nie zgadza, bo nie jest takie mętne, jak powinno być, Bartosz. <laughs> Przełknij, kurwa.
Niedobry jest ogólnie. Masz głosie po smaku i czar.
Jak każde pszeniczne.
Tylko nie wiem, do niego Czarek, bo się kapnął, że to jest Czarek, a to jest głos.
No, dobra. Głos.
No.
Lekkie w smaku, pszeniczne, ale moim zdaniem nie do końca, chyba że nie nalaliśmy tego odpowiednio, bo każde pszeniczne piwo pewnie nasi znawcy oglądają, najpierw trzeba tak zamieszać i dopiero potem wlać, bo ten osad, który...
Chujowe po prostu się mówi. To dawaj końcówkę chlapnij.
Ale to tak na wizji? Oj, tu jest ta kwintesencja smaku.
<laughs> Kurwa, no to jest...
Naprawdę, słuchajcie, no co wam mamy więcej powiedzieć? Jest to piwo pszeniczne. Pszeniczne piwo jest piwem, które jest nie dla każdego, to jest dla konesera smaku.
Chujowe po prostu się mówi.
Dokładnie, to jedno do obiadu to jest maks i dwa to jest do pożygu. No i co mamy więcej mówić? Aczkolwiek cały czas pamiętamy o tym, że wspiera to rzeczywiście, wspiera to nasze Morze Bałtyckie, dzięki temu jest czyszczone, więc takie jedno do obiadu każdy katolik powinien na pewno walnąć.
A skąd wiesz, że jest czyszczone?
No bo jest napisane tak.
W głosie, co robi ta fundacja?
Ta plantacja pszenicy chyba u nich w ogródku jest.
<laughs> Ale fundacja mówię.
<laughs> A fundacja co robi?
Co robi fundacja?
Chroni Morze Bałtyckie.
Ale w sensie jak, że to dokarmi śledzie?
No chroni przed Rosjanami. Nic nie wpłynie, bo oni detonują wszystko.
No i bardzo dobrze teraz stawiamy na bezpieczeństwo.
<laughs> Kurwa. Rozpocznij następne, jak możesz, dzieciaku.
Dobrze, losowo, bo to pszeniczne. Losowo wezmę teraz pils, czyli białe piwko powinno być ok. Jak widzicie, w którymś tam z odcinków, nie wiem czy wcześniej, czy później, połamaliśmy otwieracz. Teraz jest nowy, taki też logowany zresztą. Nie promujemy takiej hały, nie widać, ale to
Dzięki Bogu nie widzę, to jest napis.
jest mało znany zespół, który nawet nie potrafi dojechać na koncert do Białegostoku, bo się wywracają z tirami razem, więc tu nie ma o czym mówić. Każdy wie, to jest tajemniczony pilsik. Od razu jest pianka. Myślę, że na takie pianka na pół wacka.
Głos jak tam chlapie, kurwa, do kamery.
Ty, pianka na pół wacka, ale jakaś jest. Przeczytaj skład, dżentelmenie, żeby tak.
A, no tak, to jest to, nie?
Jasne piwo składa się z.
A czego ja później przeczytałem, co mówiłeś? No składniki to tu.
No to masz przeczytać.
Ale wcześniej mówiłeś, czegoś nie przeczytałem.
Nie, wszystko przeczytaj. Czytaj, czytaj, bo nasi...
Składniki. Woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel, drożdże. To samo co w tamtym.
Jeszcze raz czytaj, ja sprawdzę.
Czy to jest, czy to może to jest ta sama butelka?
Jeszcze raz. Słód jęczmienny, słód pszeniczny, cukier, chmiel, no to na ceta się było.
Słód jęczmienny. Nie ma cukru.
I drożdże.
Wiecie? Tylko patrzysz pierwszą literkę, bo i sam musisz sobie dopowiadać.
Tak, tak.
<laughs> No.
To jest tak zwane szybkie czytanie.
No chmiel i drożdże.
Ty, słuchajcie, to już trochę w naszym oku to traci, bo jeśli to miało być pszeniczne, a ma taki skład jak pils,
Chyba że oni dopisali pszenicy.
to jest słabo, naprawdę jest słabo. Aczkolwiek zobaczmy jaki smak, bo kolorek jasna słomka.
Nie no, jest zapach inny.
No tu zapach jest jakiś.
Taki jak piwo.
Ty pamiętasz, ile to kosztowało? Bo to kosztowało fortunę, nie?
Słuchajcie, my po znajomości to wytargaliśmy po 15 zł za butelkę. Czy to tak kosztuje w internecie? Nie wiem. Dostaliśmy to z zaprzyjaźnionego baru w Brzeźnie. Nie powiemy jakiego, bo to nie o to chodzi.
Nie ma co tam derkacza reklamować. Czy tego jednego, drugiego.
Słuchajcie, wiemy, że czekacie na opinię. Piwo znowu. Moim zdaniem szata graficzna, logowany kapsel i tak dalej, i tak dalej robi robotę. Ratowanie Morza Bałtyckiego robi robotę, ale żeby to było smaczne,
Butelka fajna, ale czy nie lepiej w tej cenie kupić sobie 4 Tatry?
jest to...
Piwo nieadekwatne jest do ceny.
Nie?
I nawet, słuchajcie, nie wiem, czy tam głos powiedział, czy nie, bo to już lecimy na flow. To jest w ogóle piwo nasze regionalne z Lęborka. I to jest Ale Browar SPZO. Więc taka rzetelna ocena.
Takie, o, bo to się nazywa, to jest piwo kraftowe, to kurwa, to nie jest dla zwykłego alkoholika, takiego jak ty, czy wy.
Tak. Czy my? Dlatego my oceniamy to nisko, bo znamy wasze gusta, więc wchodzicie w nas jak w ciemno, pewnie jak w masło, jak to się mówi w tym gejowskim slangu. Więc słuchajcie, no i ani jedno, ani drugie nie powala.
Nie, weź to ostatnio.
Jest to na równo. Poczekaj, mogę dopić, to ty zagadaj zaraz klientów.
A, nawet będziemy, po prostu popatrzymy, jak pijesz.
A nie, bo to już słabo wygląda.
Aż klata ci rośnie.
Naprawdę.
Przepraszam, że się nie dopnę, ale koszulka, wiecie, święta święta i tak dalej, więc...
SK.
No dobra, czarujmy. Słuchajcie, następne piwo jest to piwo Stout. Nie wiem, jak to się wymawia, bo to jest po koreańsku. O, gasik lepszy. Bartek przeczyta skład, zobaczymy, czy będzie taki sam.
No to już... <laughs> Ja wezmę tą butelkę po prostu.
O, i mamy niespodziankę. Nawet się nie spodziewaliśmy.
O kurwa,
Słuchajcie, zobaczcie, cały czas leje z tej samej wysokości.
jak Guinness.
Patrzcie, jak Guinness.
Tylko że widziałem, ale Guinness nie ma takiej pianki, bo Guinness ma taką.
Pianka na... No pianka na średniej wielkości każdego mężczyzny w Polsce. Bartosz, przeczytaj skład.
Czyli 11.
No, mówi się 11, a naprawdę jest 7, to tak wiesz.
Dobrze, więc...
Z czego to się składa? Zaskocz nas.
No tutaj jest tylko jeden inny produkt.
No to a dobrze, że jest.
Woda.
To było.
Słód jęczmienny.
Było.
Płatki owsiane.
Uuu.
Czyli takie piwko śniadaniowe, bym powiedział.
Tak, dokładnie.
Takie śniadaniowe. Chmiel i drożdże.
Czyli taka, co to, owsianek.
Owsianek.
Czyli taka owsianeczka nas czeka teraz.
Głosie jebni, zobacz jak tam sytuacja.
Słuchajcie, piana się utrzymuje, zobaczcie, jak się utrzymuje piana. Cały czas jest tak wysoka, jak jest.
A tu wiesz czym to wali? Kiblem.
Nie, to tak, bo to słuchajcie, tutaj suflerki nam podpowiadają, że stout
A weź to powąchaj, Czarek. Weź powąchaj to z tego.
to po angielsku znaczy mocne. Ale ciekawostka dla Was
Kiblem takim.
Kiblem, taka wczesna dwójka z rana.
ma... Czekaj, bo wtryniasz mi się. Suflerki nam podpowiadały, że stout to po angielsku jest mocne, ale alkoholu zawartość ma tyle samo co to i to, czyli 4,8, więc nie wiem, dlaczego jest napis mocny w ogóle. Może dlatego, że ma mocny kolor, czyli bardzo ciemny.
Ale jebie kiblem.
Zapach? Nie wiem, bo już mi się zatkały dziurki.
O, teraz już jak się wywietrzało, to nie, ale...
No i to bym pił na... Ja przepraszam, że tak wszedłem tobie w dialog.
Ja nic nie mówiłem.
Nie mówiłeś nic. To wybacz. Słuchaj, to bym pił chyba najchętniej z tych trzech, bo to ma jakiś smak. To ma wyczuwalny palony karmel. Ono jest lekko kawowe w smaku. Taka kawa. No ale bym powiedział zbożowa, nie taka zwykła, tylko taka...
Inka.
No zbożowa, no bo ze zbóż jest, no dlatego zbożowa.
No typowo śniadaniowy browar.
4,8 to myślę, że jak hukniecie do jajecznicy z 4 jaj i trochę bekonu, to rano spokojnie można wsiąść w samochód za chwilę i jechać do stoczni. Naprawdę. A jeszcze jak się ma legitymację stoczniowca, to nie zatrzymują podobno. To nie wiem. Tata gadał.
Tak. Nie, ale to jest najlepszy z tych trzech, jeżeli o to chodzi, to te dwa do zapomnienia.
No.
To już w ogóle, kurwa, jeżeli kiedykolwiek by wam wpadło do głowy w sklepie czy gdzieś tam w internetach kupić te dwa, to o kurwa.
Znaczy inaczej.
Chyba że pszeniczne ktoś lubi.
Tak, ale inaczej. Na koniec jeszcze, póki dopijemy, powiem tak. My zawsze jesteśmy proekologiczni. Jeśli ktokolwiek z Was chciałby wesprzeć nasze Morze Bałtyckie, zachęcamy do zakupu, ale nie do końca do wypicia. Czyli to jest fajne na prezent dla kogoś.
O, no.
Kogo nie lubimy, no kupujemy mu, tak, kupujemy mu taki trójpak, jesteśmy 45 w plecy, ale niesamowite jak szwagier będzie żygał po tym.
Jak kogoś się nie lubi, no. Teraz święta idą, kurwa. Znaczy nie wiem, kiedy to będzie ten odcinek, a na pewno przed świętami. Ojej. No, to jak on będzie was wyzywał przy świątecznym stole, ty No.
Kurwa, taką będziecie mieli radość, że kupiliście komuś coś niedobrego, no. I to jest świetne, to jest świetne. Ale jakbym miał wypić, myślę, że numer one dla mnie, dla Głosa, też ciemne.
Tak. Ciemne.
Ciemne, mocne 4,8, tak jak wszystkie, tak?
Tak.
A później długo, długo nic.
Tak, i długo, długo nic i te dwa szoty, więc podniecaliśmy się na początku.
Znaczy nie, no to ja wolałbym, które jest pszeniczne.
Te.
No to na drugie miejsce, a to...
No czyli pierwsze, drugie, trzecie, tak?
Nie, pierwsze, drugie, trzecie według mnie. Bo ja nie lubię pszenicznego.
Pszeniczne? A, ty nie lubisz pszeniczne.
Nie lubię pszenicznego, więc.
No ale nie możemy nigdy oceniać tak przez pryzmat tylko swój, bo każdy ma swój gust.
No ale kurwa czyj?
No, każdy ma swój gust, nie?
No ale to my to oceniamy.
No, ale nie kłóćmy się na antenie, bo pomyślą, że dzielimy się pieniędzmi.
Których jest dużo.
Pieniędzy. No.
No.
A bo wspominałem w tym odcinku, że mają klikać, czy nie? No to nie będę już.
W tym jeszcze nie.
No to nie.
No nie. To słuchajcie. Miło było, smacznie było z Wami spędzić. Bardzo byśmy chcieli, żebyście w końcu trochę więcej komentowali.
Naprawdę, klikać.
Da. Negatywnie może być, pozytywnie może być, albo na przykład bardzo przyjemny poranek w niedzielę z Wami, wypić kawusie, obejrzeć nowy, kurwa, was serial. No coś takiego, żeby nas zbudowało, nie?
Odcinek.
A nie. Naprawdę.
Naprawdę.
No słuchajcie, w tym odcinku mamy komuś do podziękowania coś, komuś coś?
No tobie możemy podziękować.
Głos ma coś do powiedzenia chyba.
To z racji tego, że tutaj jest dużo mowy o Morzu Bałtyckim, to taka zagadka, co to jest śruba i okręt? Śrubokręt.
Kurwa dobre!
<laughs>
Jebaniutki!
Rzadko mówisz?
Ty, ale na żywo leci, zaskoczył nas, ja nawet nie wiedziałem, kurwa.
Aż się osmarkałem.
No ja ci powiem też, ale słuchajcie, nie wiem, czy zwrócicie uwagę, a kto zwróci uwagę, to może napisać w komentarzach po pierwsze, czy głos się sprawdza, a po drugie, skąd wiecie, że jest...
Fajne to było. Ale nie głos nasz w sensie, że głos taki, co się nagrywa.
No, nie, czy głos, który wynajmujemy, bo nie...
O, ja muszę pozdrowić pewnego pana Mariusza ode mnie tam z zakładu. W sensie.
Ale Mariusz to jest Marek, czy...
Nie wiem w sumie, jak on ma na imię. Mówią na niego Mariusz.
Bo Andrzej to jest...
Kurwa, głos jest dobry, te kurwa telewizor se zmień po prostu, jak oglądasz na telewizorze, bo to kurwa nikomu jakoś nie przeszkadza.
A to nasz głos też tak czasami nam zarzuca i...
No bo on ma niewyczyszczony laptop, to też inaczej, no.
Stary laptop, no. No i słuchajcie, bo mi urwałeś wątek. Dwa tematy są.
Bo mnie się zdenerwowałem.
Dwa tematy są. Powiedzcie, czy nasz głos się sprawdza, jeśli się sprawdza, tak.
Ale ten głos, ten chłop tam, co siedzi tam, ten, co nie ma na imię Czarek, żeby nikt nie, kurwa, nie sugerował, że on może mieć Czarek na imię.
To naprawdę... Tak. I ja wam powiem, dlaczego musicie wypowiedzieć, bo nie wiecie, czy w Google'ach ostatnio zwolniło Google, zwolniło ten głos
Tak? Z nawigacji?
z nawigacji. No i on podjął z nami teraz od jakiegoś czasu. No i chcemy, tak, to jest ten sam głos i chcemy sprawdzić, czy on po prostu się sprawdza, a drugie dla was jest zagadka.
To jest ten sam głos? Kurwa, za darmo? Się nachapał, kurwa, w tym.
Po czym poznajecie, że my z Bartkiem jesteśmy oczytani? To też napiszcie, czy wiecie dlaczego i
Tutaj na tym kadrze na pewno się nie kapniecie, dlaczego jesteśmy oczytani.
nie. No to słuchajcie, mordy nasze. Trzymajcie się, życzymy wam wesołych świąt wielkanocnych, bo pewnie wtedy to się ukaże. No i co? No i dziękujemy za uwagę.
Aleluja i do przodu. Marcin, Marcin.
Bartosz, Przemysław i nasz kochany głos z Google'a.
Jak no?
Ahoj!